No dobra, to co? Konsolkę, tak?
Konsolkę na sprzedaż. Tam y, FIFA chyba to jest pudełko puste, nie wiem tam, nie sprawdzałem, czy czasem, no, czasem może być płyta w napędzie.
Ja sprawdzę wszystkie, wiesz? Także spokojnie. To jest Kinect. Padzik. To co do zasilania Kinecta?
Y, do Kinecta, no.
I zasilacz.
I zasilacz.
Ile za to byś chciał?
No nie wiem ile dasz w sumie.
Za konsolę stówę na pewno, nie więcej.
Mhm.
Za gierki tak po piątaku.
A ile ich wziąłem? W sumie nawet nie liczyłem ile mam.
No, przeliczę. To jest pusta, rzeczywiście.
Mhm, to jest pusta.
To to ci oddaję.
Jeśli nie ma w ten w napędzie, to znaczy, że pusty był.
Za bardzo.
Mhm.
Za dużo rysek już. No, też za bardzo.
Zaraz wszystkie odpadną czasem.
Trzymaj.
Nie wiadomo.
<laughs> Zobaczymy. O, ta jest ładna. Ta odpada. Ale czekaj, bo to są dwie gry? O. Dobra. Trzymaj. To jest na Windows, na P C ta to nie.
Dobra.
Trzymaj. Też odpada.
To jest ten. To jest właśnie ta.
Aha. Czyli to od tego.
Bo to mówiłeś, że jest git.
O, sorry. Dobra, to odłożę tu, żeby się nie pomyliło. Minecrafcik.
Minecrafcik.
Oła! Za grubo. No zobacz, nie?
Nawet nie sprawdzałem. To, to było dawno nie odpalone.
Za grubo. Czy ona u ciebie gdzieś tam mogła kiedyś działać, ale ty już masz wgrane to na dysku, więc tylko on potrzebuje, żeby sobie uruchomić. A żeby to zainstalować z tej płyty, to już może być problem, nie?
Dobra.
Trzymaj. Ale fajne pudełko. Kurczę, ktoś chyba wziął i papierem ściernym próbował czyścić, wiesz? Trzymaj. Tego nie. To taka podstawowa jest na ten Kinecta.
Dobra.
No też za bardzo już.
Mhm.
Też. To chyba konsola zostanie sama, nie?
Tu jedna zostanie.
O. No rzeczywiście, jedna gra i konsola.
Dobra.
To sto dwadzieścia ci tu mogę zrobić.
Dobra, pasi.
Proszę bardzo.
Dobra. I teraz małe zakupy. Dobra, to tak. Mo- mogę? Tutaj tylko? Okej.
Chcę zobaczyć gry.
Ja bym powiedział po kolei, co chcę.
No, to gdzie tam?
Tam podejdź.
Tu gdzieś, tak?
Dobra. Mm. Tego Xboxa One bym wziął.
Jak ja mam
Małe zakupy.
To powiem ci tak. To są do y, czwórki i piątki, ale nie mamy tego dongle, co się wsadza w konsolę, bo o dziwo...
Mhm. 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 A to się da osobno?
Jak?
Da się osobno kupić?
Chyba nie. I byliśmy przekonani, że to po prostu zakładasz i przez Bluetooth się łączy, nie? A trzeba mieć ten, yy, no taki stick do, do konsoli, ale można na przykład się podłączyć przez jacka, nie?
Mhm. Mhm.
Dopada chyba. A mógłbym ci je zrobić taniej, nie?
Hmm, czy ja będę miał? Dobra.
Że nie ma tego jingla.
No najwyżej zaryzykuję. No nic.
Yy, tutaj masz aparacik.
Aparacik.
Możesz sobie zobaczyć.
Wiem co to.
To jest...
Sprzedawa- sprzedawałem u was.
Pod... Tak? To twój?
Za trzysta, no. Patrzę raz ten. Dojrzałem, że jest. I takie jednego dnia przyjadę i odkupię. Jednak.
<laughs> Podstawka ładująca do padów P S pięć.
Mhm.
I tutaj masz Xbox One trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, ale jest sama konsola, nie?
Sama konsola.
Sama.
Sama? Bo ten? Yy, tylko ci pokażę. To chyba jest oferta wasza?
Zasilacz?
To ci powiem.
Chyba tak.
Bo ja jestem taka.
Nie?
No.
Ogólnie dojrzałem. Tam nie wiem, czy ten... Czy coś się zmieniło?
W zestawie zasilacz, przewód H D M I, brak padów. Tak, no, no, no. No to mi chodziło, nie?
Dobra. Okej.
I co? To wszystko będzie?
Tak. Yy, poza tym, yy, bo na Allegro jest trzysta pięćdziesiąt, to wszystko, wszystko ma tą cenę, co, co tu, nie?
Yy, nie, taniej ci zrobię.
Dobra.
Konsola jest trzysta czterdzieści dziewięć na Allegro, tak?
Mhm. Tak przynajmniej wynika z oferty.
Dobra, może być. Tu ci zrobię cztery dyszki za nią. Za to mogę ci zrobić sto pięćdziesiąt.
Dobra.
I daj jeszcze aparat.
Mhm.
I tu bym ci zrobił pięćset jedenaście, to będzie tysiąc pięćdziesiąt złotych razem. Równe.
tysiąc pięćdziesiąt.
No.
Dobra. Yy, pięć stówek by było. Podzielilibyśmy?
To znaczy?
pięćset pięćdziesiąt gotówką, resztę kartą? Czy próbujemy przepchnąć wszystko kartą?
Wszystko musimy albo kartą, albo wszystko gotówką, nie?
Dobra, to spróbujemy kartą.
I to będzie wszystko, czy jeszcze coś tam?
Nie, to wszystko. Wszystko na raz.
Dobra.
Taka godzina.
Nie wiem, czy są jakieś gry na PlayStation trójkę, jakieś z kotami coś jest takiego?
Kota.
Dzień dobry. Gry na P S trzy, tak?
Tak, na P S trzy, o coś takiego z kotami, coś dla dziecka.
Z kotami. Wiem, że na P S cztery jest taka gra, że się kotem chodzi, ale na trójkę może być ciężko.
Ostatnio tu trójkę kupowaliśmy właśnie, tak. Poprzednia się zepsuła.
A bo ja sobie tu dam. To szesnaście, szesnaście, dwanaście, jakieś dla dzieci właśnie. Dla dzieci osiemnaście, osiemnaście, szesnaście, osiemnaście, osiemnaście, piętnaście, szesnaście, szesnaście, osiemnaście, dwanaście, dwanaście, Denstar i osiemnaście.
Takie coś?
To jest na move, to jest na move, te takie pałeczki.
Mhm, mamy, mamy, no.
I to też jest na move.
To, jak chcesz grać?
Nie, nie.
Tylko koty.
Chłop.
Tylko kot.
<laughs> I szukam głośnika J B L-a, Xtrema dwójkę, trójkę, coś takiego będzie pan miał, czy nie?
Mam albo J B L Clip cztery,
Coś większego.
albo J B L Go.
O, to maleństwo.
To są takie, nie?
Kostki, nie, nie, coś, coś większego, dobra. Też ten zegarek pan pokaże, jak może można. I ten tutaj. Ten solar, tak. Coś pan wie, ile on ma ten? Jak, jaki stary jest, czy nie?
Dobra, można zobaczyć sobie.
Co to się...
Tylko bez y, ładowarki jest, nie?
Ile kosztuje ładowarka? Bo...
No za stówę pewnie oryginalna kosztuje.
Aha. To sprawdzany był? Działał?
Tak, sprawdzony.
Jeszcze był w innej kopercie takiej sportowej.
To jest ten model, co można go ładować światłem słonecznym, bo on ma solar wbudowany i może wytrzymać nawet trzydzieści siedem dni w tym trybie właśnie z ładowaniem ze słońca, nie?
Mhm.
W trybie zegarka.
Mogę sobie zdjęcie zrobić?
Jasne. Nawigacje tam są od razu. Znaczy nawigacja z fabrycznie załadowanymi mapami, nie? Muzyki można słuchać z niego i latarkę L E D ma też.
Okej, dobra. Zastanowimy się jeszcze.
No dobra.
Dobry.
Dzień dobry.
Ja tu ostatnio oglądałem jeden telefon, ten Samsunga Galaxy. Tam były dwa do wyboru, są jeszcze.
<clears throat> Dwa Samsungi były? A pamięta pan modele może jakie to były?
No ale to było z tydzień temu. E, Galaxy, już nie pamiętam.
O, Galaxy to każdy jest Galaxy.
Samsung, no. A jakie są ceny, tak plus minus? I ile mają ten?
O. Jest tak, A czternaście trzysta czterdzieści dziewięć, jest A siedemdziesiąt dwa siedemset dwadzieścia dziewięć.
Ile ten ma giga? Tego, tego, tą płytę pamięci.
RAMu czy pamięci? RAMu cztery giga, pamięci sześćdziesiąt cztery.
A tutaj jest...
Ten ma więcej.
E, ramu nie podali, ale tak spodziewam się, że cztery giga, a pamięci sto dwadzieścia osiem.
To wbije pan mi tą kartę, bo działa, od razu biorę, nie?
Dobra. No i bardzo fajnie. Rachciach, bez zbędnego gadania.
Bo miałem ten A trzy, zero trzy, coś takiego. Ten miał słabą, ten też tam pamięć. Ten nie chodzi...
A zero trzy to chyba jest najsłabszy z tych wszystkich Samsungów, no.
Tak. No, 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 no. Ja go...
Ten też nie jest super, no ale w tej cenie to...
Mi wystarczy, ja mam tylko Messengera tutaj, Facebooka i tak, no mało, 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 mało.
S M S-y.
No nie, nie, moje dzieciaki to tyle mają tych ikonek wszystkiego na telefonach, ja tak nie. Po polsku.
Tylko też pan zauważy, że tu ma ryskę jakąś, tu też ma ryskę, wiadomo, nie? Że to nie jest nowy, ale dzięki temu też jest tańszy.
Mhm. Ale to są takie ryski, tylko nie, a u mi tu pękło, nie? Tu pękło i wczoraj już siateczka się robiła taka.
No, no to, to nie jest pęknięte, to jest normalne, nie?
To dobra. Mhm.
Bo nowy kosztuje gdzieś sześćset złotych, a u nas pan go ma za trzysta czterdzieści dziewięć, to prawie połowę taniej, nie?
Mhm. A ten drugi to już jest lepszy trochę, tak?
No, lepszy, ale też droższy znowu, nie?
No.
Trzeba pin do karty SIM podać.
No tu tak było i okej, tak?
Mhm.
Tak samo. No i później wybór tego, tamtego, tak. Dobra, bierzemy. Płacimy. Tam ładowarka, a to jest chyba ta sama ładowarka, co ja mam w domu, nie?
Y, tu jest takie chude pudełko, bo tu już ładowarek nie dają. Teraz jak produkują telefony, to nie dają ładowarek.
Ja mam ładowarkę. A to będzie taka sama ładowarka jak moja? Jak ta, co mam w domu do A zero trzy?
Y, A zero trzy? Tak, tak, na pewno.
Ona jest chyba z dwóch stron taka sama, jak się, tak?
Taka półokrągła, nie? Po bokach.
No, no, z dwóch stron jest, czy tak, czy tak się wsadza tak samo.
Tak, tak, tak.
Ile?
trzysta czterdzieści dziewięć.
A PlayStation pięć jest na przykład, ile kosztuje coś takiego? Bo...
Nie mamy aktualnie PlayStation pięć, ale kosztuje gdzieś tak u nas tysiąc sześćset około.
Nie, nie. Aha, a nowe ile? A, a właśnie chciałem się spytać o laptopy, ja bym chciał laptopa. Ja mam zwykłego tego Chromebooka, nie? Tylko ja mam tą starą wersję i ja nie mogę tam, mi tłumacz nie działa już na tym. Piszę już od roku, że ostatnia aktualizacja była, a chłopak ma nowszego, nowego, bo Chromebooka nowszego i normalnie wszystko mu działa te tłumaczenia, a u mnie już nie działa, bo jest za stare oprogramowanie, nie?
Laptopa by pan jakiegoś szukał jeszcze?
No.
A tak do...
Znaczy, a w jakiej cenie są laptopy?
No od pięciu stów. Zależy jaki, nie?
Nie, ja bym chciał, nie, chciałbym z Windowsem, tak jak miałem tego ostatniego Chromebooka jakiegoś.
Chromebooka?
No tego co z chmurki bierze wszystko, bez Windowsa. I jakie są ceny?
No wiem jaki, jaki to jest, ale ja chyba nie mam Chromebooka.
Aha, tylko z Windowsami.
No, czasa-, czasami się...
A z Windowsami po jakimi?
No, dziesiątka, jedenastka, nie?
Aha, to tak jak chłopak ma dziesiątkę. Ile taki kosztuje ten dziesiątka na przykład?
No tu jest na przykład, o. Lenovo Z coś tam z grafiką dedykowaną.
No.
Za pięć stówek jest, nie?
Pięć stówek. Ja chyba wezmę go niedługo. Bo mój już ten już trochę źle. Ale jeszcze trochę. Dobra, to wszystko mam.
Ja mam takie pytanie, czy da radę u was tu odblokować telefon?
Dzień dobry. Mm, to znaczy?
No, zablokowałem ekran. Znaczy się, no tutaj zły wpisałem.
Pokaż.
Ja wpisywałem PIN, PIN, a miałem wpisać co innego i tak mi się zablokowało na moment.
Samsung. Da radę go w sumie zresetować, ale y, pewnie jest konto Google albo Samsung i trzeba będzie się zalogować na to konto, nie?
Mhm.
Po resecie. A wszystko się usunie, nie?
No to wiem już, że się usunie.
To co?
Ile to kosztuje?
No nic.
Nic?
Nic.
No to pewnie, że tak. A na kiedy by to było?
No od razu.
Od razu?
No.
W Orange mi powiedzieli, że za dwa tygodnie.
Nie. A co z Orange masz telefon?
No.
Aha, nie da się go uruchomić ponownie normalnie, więc trzeba by przytrzymać sobie klawisze. Czekaj, a jaki to w ogóle jest? Samsung
X R.
G pięć dwa. Ale to zabezpieczenie przed wyłączeniem kodem to też jest grube, nie? Przecież wystarczy baterię wyjąć, bo to jest jeszcze taki z klapką.
No. Nic nie potrzebuję, żadnych haseł, nic nie, bo to...
Znaczy jak go zresetuję, a jest tam konto Google albo Samsung, to trzeba będzie się zalogować na to konto Google albo Samsung, podać hasło do konta, nie?
Mhm. Mhm.
Bez tego hasła nie przejdzie po prostu dalej, nie? No nie chcę wskoczyć, skubany. Możliwe, że trzeba go jeszcze podłączyć pod komputer. Tak czasami jest właśnie. A działa ci ten klawisz głośności w górę?
Tak.
O, teraz poszło, no. Dobra, to cyk, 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 cyk. Pyk. No i teraz ewentualnie jak się zresetuje, <clears throat> trzeba dać mu z parę minut, to trzeba będzie podać te konto Google albo Samsung, nie? I to wszystko.
Piłę motorową mam dwieście sześćdziesiąt jeden.
No.
Ile byś dał za taką piłę?
A który rok?
Nie pamiętam. Z piętnasty, siedemnasty, może dwudziesty. Nie pamiętam, który rok. W sumie mam dwie sztuki mam.
A kiedy kupowałeś?
Z dwudziesty rok chyba jest.
To wszystko zależy, nie? Jak to wygląda, jak to chodzi, który to rok i tak dalej. Ale średnio to może być od pięciu stów do półtora tysiąca, nie?
Mhm.
Na oko.
Stanu tak wyglądu, nie?
No i stanu, tak, jak to chodzi. Czy stuka, czy puka, czy ładnie chodzi, czy równo. Czy wiesz, odpalasz ją i nagle obroty skakują wysokie, albo pochodzi, pochodzi i gaśnie.
Mhm. Trzeba przynieść i wycenić.
No tak.
A głośniki masz jakieś do sprzedania?
Przenośnie, tak na, jak na przykład ten J B L, tak?
Tak, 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 tak. No, J B L.
No to jest, zobacz sobie. J B L Charge cztery, nie?
To jest nowy, czy to używa?
Taki moro. No nie, no nowy nie jest, wiadomo, bo to już pudełko otwarte, to nie ma dowodu zakupu, więc nawet nie wiadomo, kiedy był kupiony i tak dalej, ale stan jest bardzo fajny, nie?
No. Ale jest... Tak?
Zadbany.
Daje moc? Ma moc?
Mogę ci pokazać, jak to gra fajnie.
No. Pokaż. A ładowarka wszystko do tego jest?
To jest zwykły kabel, po prostu taki jak od ładowarki od telefonu ładujesz, nie?
Mhm.
Tak jak masz w tym swoim X-Coverze ładowarkę, to tutaj też nią podładujesz, nie? Z tego co pamiętam, to dają kabel, ale nie dają kostki.
Mhm.
O, no dobrze mówię. Tu trzeba przytrzymać, żeby sparować. O, telefon padł.
Ile za niego?
trzysta dwadzieścia dziewięć.
I taka jest cena.
Ile, ile trzeba dać?
No, trzy stówki równe bym mógł zrobić, nie? Tak ostatecznie.
dwieście pięćdziesiąt i biorę.
Nie, tak to... Ja wiem, że on mi nawet za te trzysta dwadzieścia dziewięć pójdzie. Ja bym go za trzysta pięćdziesiąt na Allegro puścił i on by mi poszedł, nie?
Tak?
Więc trzy stówki to jest minimum. Teraz się podładuje telefon, to pokażę, jak gra fajnie, nie? A! I do niego jest w ogóle etui. A tego nie ma normalnie w zestawie, nie? To ktoś sobie dokupił takie etui na głośniczek. Cyk. O. Wsadzasz go sobie tutaj.
No.
To jaki masz, nie? Etui fajnie. Tu sobie ładowareczkę możesz skitrać. Też czasami zależy jaki telefon, jaki kawałek, nie?
This is what you're waiting for.
O.
I think I'm ready to rock.
Też fajnie. Może być?
Może być.
Ładnie gra, nie?
No.
I co? Trzy stówki?
dwieście osiemdziesiąt?
Nie no, trzy stówki to jest maks. Jaki mogę zrobić? I proszę bardzo.
To. Dwie pieczenie na jednym ogniu pieczone.
No, a jak?
Na razie.
Na razie.
Wykupujemy fajnie, elegancko.
Zegarek.
Yy, tak.
Telefon, tak?
Telefon jeden i drugi.
A srebro? A srebro?
Yy, w piątek.
Piątek.
Łańcuszek w piątek. No bo wtedy dostaję w sumie fajnie, elegancko rentę, to będzie trochę więcej, no to na razie musimy to tak jakoś, żeby było.
Tu było pięć dyszek, będzie pięćdziesiąt siedem. Tu było pięć dyszek, będzie pięćdziesiąt pięć.
sto siedem. Tak, sto siedem, sto dwanaście.
sto dwanaście. I kolegi też, tak?
Tak, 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 tak. Tam było dwie dychy i
Dwie dychy było, dwadzieścia pięć jest. Dobra, plus dwadzieścia pięć.
no, no to do przyjęcia.
To trzydzieści siedem razem.
No i pięknie. A łańcuch w piątek.
No i git.
A łańcuch w piątek. No bo tak trzeba dzielić, żeby było. Żeby znowuż gdzieś coś nie zanosić, żeby się nie bawić w różne dziwne rzeczy.
To Adaśko teraz podpisuje.
Adaśko, patrz, je tu podpis, autograf, patrz jaki jesteś, jak w Sejmie.
To na niego.
Wszędzie podpisy, fajnie, elegancko.
Jak prezes.
O, prezes.
Podpis prezesa.
Tak.
To tak.
Tak, raz, tak, jest,
Zegareczek, cyk. Telefonik, cyk.
tak. Yy, włączysz mi go?
No.
Włącz.
Tutaj się przytrzymuje.
No, no bo ja to tak nie za bardzo.
Proszę.
O, już jest elegancko, już jest uruchomiony. Drugi.
Też włączyć?
Adaśka, tak, Adaśka. Też kryczy.
Proszę.
Włączę sobie.
Proszę bardzo. Yy, to my fajnie, elegancko do piętnastego.
Do piętnastego, no dobra.
No, piętnastego przyjdę po łańcuch.
Dobra.
No, coś nagramy, bo pasowałoby coś nagrać, po wszystkim podziękować, w sumie fajnie, elegancko życzyć.
Może podziękować.
Co?
Może podziękować.
A to Jerzu idzie.
No a jak?
No to fajnie, no to wszystkim dziękuję elegancko, wesołych, szczęśliwych, w sumie zdrowych świąt, yy, w sumie no i szczęśliwego nowego roku, no bo co mogę więcej powiedzieć?
<laughs> No oczywiście i to wszystkim widzom oraz wszystkim występującym.
No. Wszystkim, tak, wszystkim występującym i wszystkim widzom w sumie, łącznie panom w sumie z Lombardu w sumie.
<laughs> Dziękuję.
Fajnie, elegancko, dziękuję, yy, bawcie się dobrze, elegancko, do widzenia, miłego dnia.
Wzajemnie. Hej.